Zapraszam na short rozmów na Zapleczu.
Druga sprawa to właśnie współpraca z, z siecią Biedronka. Przy okazji właśnie tego modelu, o którym mówiłam, klapki basenowe, Basic. Właśnie zrobiliśmy promocję i na naszej stronie internetowej, w naszym e-commerce i, i właśnie w sieciach Biedronka. A dlaczego jeszcze może troszeczkę opowiem właśnie o, o naszej współpracy z, z Biedronką, ponieważ pierwsza promocja miała miejsce rok temu, w dwa tysiące dziewiętnastym roku w czerwcu.
Mhm.
I, i myślę, że to był troszeczkę moment przełomowy w takiej poszerze-, w poszerzaniu świadomości o naszej marce, ponieważ niektórzy ludzie, na przykład nie, nie wiem, nie będący codziennie na Facebooku albo nie mają, nie posiadający Instagrama, albo właśnie nie śledzący tak do końca, co się dzieje na polskim poletku <laughs> modowo-lifestyle'owym, no nie wiedziała, że w ogóle Kubota się reaktywowała, więc trafiliśmy i marketingowo, i sprzedażowo do dużej rzeszy osób. Nawet mamy takie nagrania i właśnie z, praktycznie z każdej promocji biedronkowej, jak niektórzy ludzie właśnie na Insta Stories albo gdzieś tam na YouTubie nagrywają filmiki ze swojego poszukiwania kubotów, przyjeżdżają kilkadziesiąt kilometrów do drugiej, czwartej, piątej Biedronki, tylko żeby kupić je i żeby pochwalić się, że kupili z Biedronki, bo równie dobrze mogliby <laughs> wejść na naszą stronę internetową i po prostu kupić, ale jakby wartość kupienia kubotów w Biedronce jest nieporównywalnie większa niż <laughs> kupienie sobie w ogólnie dostępnym miejscu, na przykład naszej stronie.
Tak.
Więc yy, tak to, <laughs> tak to zazwyczaj wygląda.
I, i te klapki były tańsze niż u was na sklepie, czy taka sama cenowa?
Mamy taką, może nie niepisaną umowę, no ale tak postanowiliśmy wewnątrz zespołu tutaj, że będziemy w momencie, kiedy jest promocja biedronkowa, to my równamy do tych cen, więc w momencie, kiedy Biedronka sprzedaje rzepy za dwadzieścia złotych, to my obniżamy ceny do dwudziestu złotych. Kiedy tam te basenowe basiki chyba były po dwadzieścia pięć złotych, to my ruszaliśmy od ceny dwudziestu pięciu złotych. Natomiast później wiadomo, że po kilku dniach jeszcze niektórzy internauci zwracali uwagę, że w momencie, kiedy wróciliśmy po prostu do regularnej ceny pięćdziesiąt złotych, że moglibyśmy utrzymać tę cenę dwudziestu pięciu, tak, że, że Biedronka ma po tyle, no ale wtedy odpowiadaliśmy, no okej, ale w Biedronkach już się wyprzedało, więc jakby jeśli, <laughs> jeśli nie chcesz kupować, to nie kupuj. Poza tym klapki basenowe za dwadzieścia pięć złotych tej jakości myślę, że, że yy, no, są jakimś, yy, no nie wiem, zabójstwem <laughs> dla, dla, dla firmy.
Tak. Tak.
Promocja Biedronki była w tym roku w czerwcu.
Tak, ja tylko dodam, że że to w sumie bardzo dobrze wam pasuje do wizerunku marki, wspiera, nie to co torebki wyczen w Biedronce za połowę ceny, a, a wam to jakby idealnie siadło i, i powoduje wręcz pozytywny efekt dla całej marki, a nie negatywny.
Tak. Tak, dokładnie. Jeszcze dokończę właśnie wątek, że trzecia promocja miała miejsce w czerwcu tego roku. Miała być, tak poufnie mówiąc, kilka miesięcy wcześniej, ale ze względu właśnie na tutaj sytuację pandemiczną musieliśmy przesunąć promocję właśnie ze względu i na obostrzenia w Polsce, i na opóźnienia w dostawach z Chin, bo właśnie te, te klapki sprowadzamy z Chin, z wysokojakościowych fabryk chińskich, które stoją dosłownie przy fabrykach, które, <laughs> które produkują właśnie dla, dla jakichś bardzo popularnych sportowych firm typu Nike, Adidas albo jakichś takich modowych typu, typu Tommy Hilfiger na przykład, to widzieliśmy obok w fabryce <laughs> porobione albo, albo inne tego typu marki. Tak, więc jeszcze wracając do tego tematu obniżenia cen i, i bycia takim prokonsumenckim, jeśli chodzi o, o, o ceny, to, to wiele osób właśnie nas pyta, czy nam to, czy nie zagraża to naszemu e-commerce'owi, tak? Takie duże akcje, takie strzały, jak to yy, opowiadamy, jak to na, mianujemy w sumie te wszystkie akcje.
Tak.
No, w zasadzie nie, bo w momencie, kiedy, yy, kiedy pojawiają się te kuboty, pojawiają się, yy, pojawia się więcej wyników wyszukiwania, jest napędzana sprzedaż również w naszym e-commerce. Więc w momencie, kiedy są promocje Biedronki, no to też no nie wszystkim się chce pojechać do tej Biedronki, przypominają sobie, że mogą kupić u nas i taniej i w ogóle przypominają sobie o Kubocie, więc po prostu wchodzą na naszą stronę, mamy większy ruch, mamy większą sprzedaż i zazwyczaj to jest tak, że w momencie, kiedy właśnie jest ten pik, to nie jest pik na dwa trzy dni, tylko on się utrzymuje tak co najmniej przez tydzień albo dwa i, i po prostu ludzie do nas wracają.
To był fragment odcinka podcastu Rozmowy na Zapleczu. Link do całej rozmowy znajdziesz poniżej w opisie do tego nagrania.